Witamy, kochani. Dzisiaj taka sztuka dygnięta Bormanowi z samego rana. Proszę bardzo. Proszę, proszę. Ładny Budapeszt łapciaty. O, musi być wykupne. Jak nie, to pójdzie na targ. Samica. Wyłaź, murzynka, od niej. No, teraz się zaprezentowała pięknie. Pięknie, pięknie. Tak, taka sztuka z samego rana. Ładnie, pięknie.
Nachytał, coś nachytał.
A Bormanowi złapałem Budapesztkę łapciatą.
To moją.
Nie twoją, tylko Bormana.
Moją, bo wczoraj mi poszły.
Siwa Bormana, pomarańczowa skówka.
A teraz?
No. Zaraz Borman ma przyjechać po nią. Także panowie i panie, ciemne mi uciekają, nie mają par. O, koroniata, jedna, druga, trzecia. Pokażemy, co kupiliśmy, bo ten syn jak nagrywał w Zwoleniu, to nie pokazał, co kupił nawet. Ten mój syn. Są takie jaśniaczki, dwa samczyki do naszych samic. O, tu jest drugi. Ale powiem wam, te jasy to są jakieś przyciśnięte, nie chcą się parzyć. Do innych samców idą, a do nich nie. Już jedna samica ciemna do wydania, następna do wydania. Pokażemy tu. Wczoraj ci poszły, Jacuś.
No, wyskoczyły skurwysyny tego klasa belgijskiego.
Ale ta perłówka wyskoczy. Tu jest perłowy kupiony. Samiczka jest na górze. Takie sztuki. Tu są krymeczki. Żółty. I następny żółty. I czerwoną kupił do tego mojego samczyka. I wam powiem też, kupił parę jasnych.
No, ładne.
Bardzo ładne jasne. Ale z kręćkiem. Wiedziałeś, że kręćka samiec miał?
Co?
Kręćka samiec miał.
Która?
No to, co kupił, to jasne, nie?
No.
No to kręćka samiec miał.
No, takiego samczyka kupiłem. Ale za niego sporo dałem. I powiem ci, że z kręćkiem ten jasny. Tak ludzie sprzedają z targów gołębie.
No.
Taki honor mają i ambicje. Chore gołębie sprzedawać. Ale ja to mówię, jak
Zostawiłeś ją?
już poszły te jasne.
Już poszło to jasne?
Ja nie będę choroby trzymał. Gdzie to?
No, normalne.
Ale na drugi raz jak go spotkam, syn go spotka na targu, to mu, ale to co tam, świni pluj w oczy, ona mówi, że deszcz pada. To co to tam?
To jest prawda.
Chore gołębie, kurde, wynosić na tarkę się z kręćkiem. By się wstydził facet. Ale to on ma wstyd. Jak on wywozi takie gołębie, to nie ma honoru, nie ma ambicji. Chory, urwij łeb albo ten. Idź zaszczep, czy coś zrób, a nie tam.
Tak jest.
No, zaraz ma Borman przyjechać. Będziemy targować. <laughs> Dobra, kochani, pozdrawiamy.